Jak trafiłaś na WIMiC?
WIMiC tak naprawdę to przygoda mojego życia, która zaczęła się w sposób zupełnie nieoczekiwany. Skończyłam liceum o profilu biologiczno-chemicznym i kończąc studia tak naprawdę nie wiedziałam, co chcę robić. Moje liceum i zdobyta tam wiedza, zainteresowania nie ukierunkowały mnie w ściśle określony sposób, w określonym kierunku. W związku z czym zaczęły się poszukiwania. I gdzieś usłyszenie, podsłuchanie rozmowy, jest taki wydział na Akademii Górniczo-Hutniczej, Wydział Inżynierii Materiałowej i Ceramiki. Tak? No ale co się tam dzieje, tak? Co oni tam robią? No i się okazało, że pracujący tutaj naukowcy projektują, wytwarzają nowe materiały, tak? Materiały, które mają takie niestandardowe zastosowania, tak? Oprócz tego tworzą nowe technologie, w związku z czym modyfikują technologie, które już istnieją do tego, aby powstało zupełnie coś nowego.
Czasy studenckie.
Dwa pierwsze lata, trudne lata, dlatego że to są lata podstawowe, także jest to rozszerzona matematyka, fizyka, jest to chemia, w związku z czym to jest zupełnie inny stopień, tak, tego, z czym mieliśmy do czynienia w szkole średniej. Natomiast od trzeciego roku zaczęłam rozpatrywać trochę inaczej materiały, zaczęłam inaczej patrzeć na technologię, na to, co można poprzez jeden proces zmienić i tak naprawdę potem wyprodukować zupełnie coś nowego. I trzeci, czwarty i piąty rok to już była prawdziwa przygoda. I to były wielogodzinne laboratoria. I te laboratoria zarówno ja, jak i moi koledzy ze studiów również wspominamy chyba najmilej. To był czas, no nie tylko oczywiście zabawy, tak, ale nawiązywania takich przyjaźni, znajomości, które trwają do dzisiaj. I te studia jednak nas tak bardzo połączyły. I to, że mamy jakieś wspólne wspomnienia, no powoduje, że nadal ze sobą utrzymujemy kontakty, tak? Jeżeli chodzi o mój rocznik, oczywiście plus minus jeden rok, no to tutaj jest grono moich przyjaciół, z którymi pracuję w tej samej katedrze, na tym samym wydziale, Wydziale Inżynierii Materiałowej i Ceramiki.
Kto może do ciebie przyjść?
Do mnie może przyjść każdy, tak? Może to być student pierwszego roku, który, dajmy na to, się zastanawia, co zrobić dalej, czy zostać, czy cały czas kontynuować swoje studia. Może to być student, który poszukuje promotora, dajmy na to, do projektu dyplomowego inżynierskiego, ale również student, który już jest na drugim stopniu, tak? I chce tutaj u nas wykonać swoją i obronić oczywiście swoją pracę magisterską. Także każdego zachęcam i zapraszam do rozmowy, do spotkania, do przeanalizowania swoich obaw bądź jakichś wątpliwości, tak? Mam nadzieję, że byłabym w stanie zachęcić taką osobę właśnie do pracy nad czymś nowym, tak? Nad czymś akurat tym, nad czym ja pracuję, nad czym się zajmuję.
Jaki jest twój zakres badań naukowych?
Materiały dla kształtowania i ochrony środowiska naturalnego, tak? I ja to środowisko naturalne próbuję chronić, biorąc pod uwagę przede wszystkim właściwe nawożenie, taką najogólniej mówiąc agrotechnikę, czyli próbuję stworzyć, zaprojektować, potem wytworzyć materiał, który będzie czymś, co da roślinom możliwość właściwego rozwoju i wzrostu. Materiały moje to są materiały głównie szkliste, które przynajmniej staramy się w zespole tutaj wzbogacić we wszystkie takie najważniejsze składniki odżywcze, czyli makro i mikroelementy. No i oczywiście w zależności od zapotrzebowania rośliny, dajmy na to na żelazo, na kobalt, na siarkę chociażby, próbujemy zaprojektować taki skład chemiczny takiego materiału, aby on był optymalny właśnie w procesie nawożenia akurat takiego gatunku rośliny.
Twoje sukcesy.
Zostałam laureatem Nagrody Akademii Górniczo-Hutniczej jako laur dydaktyka w kategorii promotor i uważam, że ta nagroda została mi przyznana właśnie dzięki moim podopiecznym, tak? Studentom, studentkom, którzy postanowili się w to wszystko zaangażować. To oni napisali mi naprawdę przepiękne referencje. Wspomnienia, które mogłam przeczytać, były naprawdę bardzo, bardzo miłe. To jest jedna nagroda, natomiast również mam chyba trzy nagrody, takie bardziej wewnątrzwydziałowe z WIMiC. To są nagrody dydaktyczne, tak zwany ceramistrz. Ceramistrz roku. Rokrocznie u nas na wydziale ta nagroda jest przyznawana i to znowu jest plebiscyt, tak? W związku z czym głosują studenci i to studenci decydują o tym, kto dostaje taką nagrodę pierwszego, drugiego czy tam trzeciego stopnia. Fantastycznie, tak?
To jest tak, że w takich momentach człowiek wie, dlaczego to robi. Tak, że to, że na przykład się staram, w jakiś sposób tam próbuję też studentów aktywować na zajęciach, przynosi jakieś owoce. Tak? I moim niedoścignionym wzorcem jest pani profesor Irena Wacławska. To ona mnie tutaj, że tak powiem, zatrzymała na tym wydziale. To dzięki niej zajmuję się tym, czym się zajmuję. Od niej uczyłam się tego, w jaki sposób rozmawiać ze studentem, w jaki sposób do niego podchodzić. Fantastyczna osoba i tak naprawdę dzięki niej jestem w tym miejscu, w którym jestem. Tak? To ona mnie zachęciła, to ona mi otworzyła tak naprawdę tą ścieżkę naukową. Pani profesor Irena Wacławska dla mnie to jest taki prawdziwy człowiek, tak? I prawdziwy profesor, tak? Do którego zawsze można było przyjść, zapukać, zapytać, poprosić o poradę. Takich osób nam trzeba, tak? Właśnie jak ona.
Czas wolny.
Chodzę po górach, kiedy mogę i to jest ten moment, w którym się wyciszam. Szanowni Państwo, chciałabym wszystkich serdecznie zaprosić do współpracy, do tego, aby przyjść, spróbować coś zaprojektować, coś wytworzyć, zmienić technologię. Chciałabym zaprosić oczywiście przede wszystkim studentów pierwszego, drugiego roku naszego wydziału WIMiC, ale również tych właśnie młodych ludzi, którzy może są w podobnej sytuacji jak ja, którzy nie bardzo wiedzą, co ze sobą zrobić. Spróbujcie, przyjdźcie, zobaczcie, a jestem przekonana, że zdecydujecie się tu zostać. Dziękuję.